Cześć, jestem Axecho, jestem zawodnikiem drużyny Lodis i w tym sezonie będę reprezentować ich w PLE.
Zmarnowałem swoją szansę w AGO.
Tak.
Co można było tam więcej zrobić?
Myślę, że mógłbym się po prostu bardziej pokazać jako zawodnik z lepszej strony i lekko presja zmarnowała mu potencjał Ago.
Mhm. Jestem lepszym zawodnikiem niż Milki.
Nie.
A w czym jest lepszy od ciebie?
Na pewno ma większe jakby doświadczenie. Przede wszystkim też jesteśmy na innych rolach, więc ciężko jest to porównywać, ale myślę, że jako sam zawodnik to jest po prostu czysto skillowo i jeśli chodzi o myślenie, game sense, tym podobne rzeczy lepszy.
Mhm. Lodis to dla mnie idealne miejsce na tym etapie kariery.
Nie, widziałbym się gdzieś jeszcze wyżej, ale szczególnie gdzieś myślę, że za granicą bym bardzo chętnie gdzieś pograł, ale no, aktualnie tak wyszło, jak wyszło i liczę, że to jest przystanek tylko w mojej dalszej karierze.
Miałem już propozycję z międzynarodowej drużyny.
Zainteresowanie.
Mhm. Czyli była jakaś okazja.
Można tak powiedzieć.
Czuję, że mogę zostać MVP tych rozgrywek.
Nie.
Czuję się lepszy w FPL-u niż w grze drużynowej.
Tak.
Klameczka jest lepszym prowadzącym niż Oskarisz.
Nie.
Szpero, Minis, czuję się, że jestem lepszy od nich.
Tak.
Wstydem byłoby odpaść z takimi zespołami w grupie.
Nie.
A kto jest takim mocnym dla ciebie teamem?
No, na przykład Ago.
Wygramy drugi split PG Dywizji Mistrzowskiej.
Nie wiem.
Ale jest taka szansa? Chociaż upatrujesz to?
Zawsze jest szansa.
Przy odpowiednim układzie gwiazd?
Na pewno.